Cześć! Dzisiaj zajmiemy się wyłączaniem czynników przed pierwiastek. Więc pokażę Ci teraz metodę, którą będziesz mógł wyłączyć zawsze czynnik przed pierwiastek, yy, niezależnie od tego, jaki to będzie i nie będziesz musiał przy tym zbyt dużo myśleć. Yy, Najpierw może po co wyłączamy czynniki przed pierwiastek? Po to, że czasem pierwiastek jest bardzo duży, ale nie da się z niego wyciągnąć całej liczby. Da się z niego wyciągnąć trochę liczby i trochę pierwiastka. I to ułatwi nam później na przykład obliczenia. Więc sobie zacznijmy. Najpierw yy, tutaj. Musimy wyłączyć czynnik przed pierwiastek z pierwiastka kwadratowego z siedemdziesięciu dwóch. No to robimy takie coś. siedemdziesiąt dwa zapisujemy i taka długa kreska. I teraz musimy dzielić po tej stronie, o po tej, yy, przez najmniejsze liczby, przez jakie damy radę podzielić. Czyli oprócz jedynki. Czyli siedemdziesiąt dwa na pewno da się podzielić przez dwa, bo jest dwójka na końcu. A przypominam, że przez dwa damy radę podzielić liczby, kiedy na końcu jest dwójka, czwórka, szóstka, ósemka lub zero. Czyli siedemdziesiąt dwa się da na dwa podzielić. siedemdziesiąt dwa na dwa to jest trzydzieści sześć. Z tej strony piszemy, ile to jest. trzydzieści sześć znowu się da podzielić na dwa, bo jest szóstka na końcu. A trzydzieści sześć na dwa to jest osiemnaście. osiemnaście też damy radę podzielić na dwa. I to będzie dziewięć. dziewięć już nie damy rady podzielić na dwa, ale za to damy radę podzielić przez trzy. Widzicie, ja szukam samych takich malutkich liczb. To nic, że dziewięć damy radę podzielić na dziewięć. My chcemy najmniejsze liczby, przez jakie da się to podzielić. Oprócz jedynki. dziewięć na trzy to będzie trzy i trzy również damy radę podzielić na trzy i to będzie jeden. I kiedy dojdziemy już do tej jedynki, to mamy koniec tego sposobu. I teraz jak my to zapiszemy? No bo mamy tutaj jakieś takie dziwne, yy, dziwny rządek cyfr. No i tak, jeżeli potęga, jeżeli pierwiastek jest kwadratowy, czyli tutaj stoi ta niewidzialna dwójeczka, to my parujemy cyfry, które się da. Tutaj dwójka z dwójką mają parę i trójka z trójką też mają parę.
I z pary wybieramy po jednej cyfrze. A ta liczba, która jest bez pary, stoi pod pierwiastkiem. Natomiast te liczby, które mają parę, się mnożą. Czyli mamy dwa razy trzy tutaj, z przodu to jest sześć pierwiastków z dwóch. I teraz mamy to zapisane już w postaci mniejszej, yy, mniejszego pierwiastka z liczbą przed pierwiastkiem i z tego pierwiastka już nie wyciągniemy nic, bo to jest pierwiastek z dwóch. Czyli rozkładamy po prostu yy, najmniejszymi dzielnikami liczb na takie czynniki i wybieramy liczby, które mają pary, tak, czyli te tutaj miały pary, to tutaj miało parę. Te liczby, które mają pary, się mnożą, a ta, która nie ma, czyli tutaj jest, jest pod pierwiastkiem. Dobra, teraz zrobimy to samo, tylko że z tym dolnym pierwiastkiem. On już jest trzeciego stopnia i robimy to tak samo jak poprzednio, tylko nie będziemy już łączyć w pary liczb, tylko w trójki. Więc zapisujemy sobie sto dwadzieścia osiem, bo tą liczbę spod pierwiastka sobie rozkładamy, długa kreska, no i szukamy. Na pewno przez dwa tą podzielimy tą liczbę, dlatego że na końcu jest osiem. sto dwadzieścia osiem na dwa to będzie sześćdziesiąt cztery. sześćdziesiąt cztery znowu na dwa damy radę, bo jest czwórka na końcu. To będzie trzydzieści dwa, bo sześćdziesiąt cztery na dwa to trzydzieści dwa. Dwójka jest na końcu, więc damy radę znowu przez dwa. trzydzieści dwa na dwa to jest szesnaście. No i znowu damy radę na dwa. szesnaście na dwa to będzie osiem. Znowu damy radę na dwa. To będzie cztery. Znowu damy radę na dwa. dwa i na dwa. I mamy jedynkę i koniec dzielenia. I teraz grupujemy te liczby nie w pary, tylko w trójki. No bo tutaj mówi nam o tym ta liczba. A tam, że w dwójki łączyliśmy, no to mówiła nam ta niewidzialna dwójka. Dobra, mamy jedną trójkę, z tego nam wychodzi oczywiście jedna dwójeczka. I stąd też łączymy w trójki i znowu z tego zabieramy tylko jedną dwójkę. A to, co nam zostaje, wchodzi pod pierwiastek. Czyli mamy dwa razy dwa, czyli cztery, bo to się mnoży. cztery pierwiastki z dwóch.
Ok, teraz mamy zadania i musimy wyłączyć czynnik przed znak pierwiastka. Jeżeli wiesz, jak to zrobić i dobrze czujesz się w tym temacie, to możesz zatrzymać filmik, zrobić to sam i później sprawdzić odpowiedzi ze mną. A jeżeli nie, to będziemy robić to razem. Więc zacznijmy sobie od A i rozłóżmy to sobie gdzieś z boku. Pięćdziesiątka, długa kreska i lecimy. Pięćdziesiątkę da się na dwa, bo jest zero na końcu. Na dwa to jest dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć już tylko na pięć niestety rozłożymy, bo przez dwa się nie da, przez trzy też się nie da, bo przypominam, że przez trzy damy radę podzielić liczbę, kiedy suma cyfr, czyli kiedy by było dwa plus pięć, by nam dało liczbę podzielną przez trzy. Czyli na przykład trzydzieści trzy się da, no bo trzy plus trzy to sześć, a sześć łatwo dzieli się na trzy. Ale siedem się nie dzieli na trzy, więc przez pięć. Bo na końcu jest piątka, a jak jest piątka albo zero, to można przez pięć. dwadzieścia pięć na pięć to jest pięć. Piątkę też się da na pięć i mamy już jedynkę. To jest pierwiastek drugiego stopnia, więc szukamy par. Mamy tylko jedną parę piątek. Pary się mnożą, ale tu się nie ma co mnożyć. Po prostu jest pięć pierwiastków z dwóch. Ok, lecimy sobie dalej do kolejnej liczby. No i teraz mamy dwadzieścia osiem pod pierwiastkiem kwadratowym. Długa kreska, dwudziestka ósemka. No i damy radę podzielić przez dwa. To będzie czternaście na dwa. E, tutaj też damy radę czternastkę podzielić przez dwa. czternaście na dwa to siedem. siedem już niestety tylko na siedem. I ostatecznie mamy jeden. No i pary szukamy. To jest nasza para, a to jest nasz pierwiastek. Czyli mamy dwa pierwiastki z siedmiu. I lecimy do kolejnego pierwiastka, do podpunktu C. Mamy tysiąc osiemset. Długa kreska. No i lecimy. Na dwa damy radę. tysiąc osiemset na dwa to jest sześćset. Przepraszam. To jest dziewięćset. I dam Ci taką radę, nie patrz na to jako na taką całą liczbę tysiąc osiemset, tylko jako na osiemnaście. osiemnaście na dwa to dziewięć, wiadomo. No i jeszcze dwa zera, czyli dziewięćset. Teraz przez kolejne dwa, bo się znowu da, bo na końcu jest zero, to jest czterysta pięćdziesiąt. Na kolejne dwa to będzie dwieście dwadzieścia pięć. No i teraz już zobacz, nie da się przez dwa podzielić, a czy przez trzy się da? dwa plus dwa plus pięć to jest dziewięć, a dziewięć łatwo dzieli się przez trzy, czyli to będziemy dzielić przez trzy.
To nam da siedemdziesiąt pięć. I siedemdziesiąt pięć znowu się da podzielić przez trzy, bo siedem plus pięć to jest dwanaście. Yy, więc to będzie dwadzieścia pięć, siedemdziesiąt pięć na trzy to jest dwadzieścia pięć. Tutaj już przez trzy się nie podzieli, musimy dzielić przez pięć. dwadzieścia pięć na pięć to pięć. I na pięć, pięć to jest jeden. No i szukamy par, bo tutaj jest dwójka. Jedna para, druga para, trzecia para. I tu już będziemy mieli co mnożyć, bo jest dwójka, trójka i piątka. Jak to pomnożymy, to będziemy mieli dwa razy trzy, czyli sześć. Może zapiszmy dwa razy trzy razy pięć. dwa razy trzy to jest sześć i sześć razy pięć to trzydzieści. Czyli to jest trzydzieści pierwiastków z dwóch, bo dwójka nam tutaj została. Ok, idziemy dalej. Teraz mamy dwadzieścia cztery, ale pod pierwiastkiem trzeciego stopnia. No i liczymy. Na dwa to się da i będzie dwanaście. dwanaście na dwa to będzie sześć. sześć też się da podzielić przez dwa. To jest trzy. I trzy też podzielimy przez trzy. To nam da już jeden. Dobra. I szukamy par, a nie, przepraszam, bo tu jest trzeciego stopnia, więc szukamy trójek. To jest nasza pierwsza trójka i tylko jedyna właściwie. Czyli mamy dwa pierwiastki z trzech. I lecimy do E. W podpunkcie E mamy trzy tysiące pod pierwiastkiem trzeciego stopnia. No to trzy tysiące się da podzielić przez dwa. To jest tysiąc pięćset. tysiąc pięćset przez dwa też się da podzielić. I to będzie siedemset pięćdziesiąt. siedemset pięćdziesiąt również damy radę przez dwa, bo na końcu jest zero. siedemset pięćdziesiąt przez dwa to jest trzysta siedemdziesiąt pięć.
Przez dwa już nie podzielimy tego, może przez trzy się da. trzy plus siedem to jest dziesięć, plus pięć to piętnaście, a piętnaście damy radę łatwo podzielić na trzy. Czyli przez trzy da się podzielić i całą liczbę. I to będzie sto dwadzieścia pięć. Ok, sto dwadzieścia pięć przez dwa nie podzielimy. Przez trzy też nie podzielimy, bo jeden plus dwa plus pięć to osiem. osiem się na trzy nie dzieli, więc przez pięć, bo na końcu stoi piątka. To można. sto dwadzieścia pięć na pięć to jest dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć na pięć daje nam pięć i pięć na pięć da nam jeden. I szukamy trójek, bo to jest trzeciego stopnia pierwiastek, to jest nasza jedna trójka. Tutaj mamy kolejną trójkę. Stąd jest dwa, stąd jest pięć. To jest nasz pierwiastek. dwa razy pięć to jest dziesięć, czyli wynikiem jest dziesięć pierwiastków z trzech. Teraz mamy zadanie kolejne. Wyłącz czynnik przed znak pierwiastka. I to może wydawać Ci się skomplikowane, ale nie jest. I wcale nie musimy obliczać najpierw tego, co jest pod tym, a później wyłączać czynnika, tylko my sobie po prostu musimy pomyśleć. Skoro tutaj jest pierwiastek drugiego stopnia, tak, bo tutaj jest niewidzialna dwójeczka, a tutaj jest trójka, czyli że mamy pod tym pierwiastkiem sześć tych trójek. Czyli moglibyśmy to zapisać w taki sposób. sześć razy sześć razy sześć. Tutaj jest drugiego stopnia pierwiastek i mamy wyłączyć czynnik przed znak pierwiastka. A skoro tutaj mamy trzy szóstki, czyli z tego mamy jedną parę, jedną parę szóstek. I tą jedną szóstkę, tą szóstkę stąd możemy sobie wyłączyć przed ten pierwiastek. I mamy sześć pierwiastków z sześciu. Oczywiście nie musimy tak tu tego rozbijać w podpunkcie B, nie musimy pisać, że tu jest yy, trzy razy trzy razy trzy razy trzy, bo to by zajęło nam dużo miejsca, ale jak chcesz, to możesz. Po prostu zobacz. Skoro tutaj jest dziewięć trójek, to ile może być par? Par, ponieważ tutaj jest yy, do potęgi drugiej. Ile tutaj może być par?
tych trójek, skoro będzie trzy razy trzy razy trzy razy trzy razy trzy razy trzy, dziewięć trójek. Mogą być cztery pary, bo cztery razy dwa, czyli razy para, to będzie osiem, no i jedna trójka wtedy nam zostanie. Czyli możemy wyłączyć aż cztery trójki przed nasz nawias. Czyli możemy wyłączyć aż trzy razy trzy razy trzy razy trzy. A pod pierwiastkiem zostanie trójka. No i teraz sobie liczymy. trzy razy trzy to dziewięć, dziewięć razy trzy dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem razy trzy osiemdziesiąt jeden. Czyli to jest osiemdziesiąt jeden pierwiastków z trzech. Jeżeli nie rozumiesz, no to możemy to zrobić tamtym sposobem. Już sobie starłam, żeby pokazać Ci to tym sposobem z góry o tutaj. Możemy to zrobić tak, żebyś widział dokładnie, dlaczego tutaj jest tyle tych trójek. No to sobie weźmy pierwiastek, jakiś długi, bo tutaj musimy zmieścić dziewięć trójek i robimy trzy razy trzy razy trzy razy. Ja sobie to skopiuję, żeby mi było szybciej. Op, op. Ok. Mamy tutaj dziewięć trójek, no i szukamy par, bo mamy pierwiastek kwadratowy. Jedna para, druga para, trzecia para, czwarta para, a pamiętasz przed chwilą, że wszystkie pary musieliśmy ze sobą pomnożyć. Czyli te trzy razy trzy razy trzy razy trzy mnożymy sobie, tak, bo jest cztery pary trójek i zostaje ostatnia bez pary trójeczka tutaj. Czyli mamy trzy razy trzy dziewięć, dziewięć razy trzy dwadzieścia siedem i dwadzieścia siedem razy trzy osiemdziesiąt jeden pierwiastków z trzech. Dobra, idziemy dalej. W podpunkcie C mamy tym razem już pierwiastek trzeciego stopnia, czyli nie będziemy szukać par, tylko trójek. No dobra, to sobie rozpiszmy. To mogłoby być zapisane jako cztery razy cztery razy cztery razy cztery i razy cztery. No i szukamy trójek. Jedna trójka. No i już drugiej trójki niestety nie utworzymy.
Czyli czwórkę sobie możemy wyłączyć. Tutaj nie musimy nic mnożyć, bo mamy tylko jedną trójkę. No i pod pierwiastkiem musimy sobie włożyć cztery razy cztery, czyli szesnaście. I pod pierwiastkiem oczywiście sześciennym. Ok. Mamy kolejny przykład. Ja sobie tutaj wytrę te strzałeczki, bo mi troszkę przeszkadzają w obliczeniach. O, dobra. Mamy kolejny przykład. To jest pierwiastek trzeciego stopnia z pięciu do potęgi czwartej, czyli pod tym pierwiastkiem trzeciego stopnia, o tutaj na górze też trzeciego stopnia, e, musi być pięć razy pięć razy pięć razy pięć, czyli cztery piątki. Szukamy teraz trójek, bo jest potęga trzecia, czyli nie dwójek, tylko trójek i mamy jedną trójkę piątek. Więc to się równa pięć pierwiastków z pięciu trzeciego stopnia. Tak, dlatego, że tutaj jest piątka, para piątek, znaczy trójka piątek właściwie i piątka, która jest wolna i będzie pod pierwiastkiem. I to jest wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że zrozumiałeś temat i że zobaczymy się w następnym odcinku. Zostaw po sobie lajka, komentarz, subskrypcję. Napisz może, co byś chciał, żebym zrobiła i nagrała, a może co Ci nie pasuje, co powinnam poprawić. Do zobaczenia.